Igor Janke, dzień dobry Państwu. Moim gościem jest Rzecznik Praw Obywatelskich, pan Janusz Kochanowski. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie Rzeczniku, wszystkich pan zaskoczył projekt konstytucji w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich. Dlaczego?
Nawet nie jeden, bo mamy dwie czy nawet trzy różnego rodzaju możliwości, wersje. Dlaczego? Dlatego, żeśmy zaczęli nad tym pracować około 2 lata temu, jak nad szeregiem innych projektów. Też bym mógł Pana zaskoczyć innymi projektami legislacyjnymi, ale to może na inną okazję. Otóż i planowałem pracę nad tym projektem, bo to praca jest zawsze pewnym procesem ciągłym. Ma się, poprawia się, szlifuje się, dyskutuje się, ale zdopingowali mnie moi znakomici koledzy, trzej byli prezesi Trybunału, którzy powiedzieli, że przystępują do pracy Trybunału Konstytucyjnego.
Trybunału Konstytucyjnego, którzy zapowiedzieli, że przygotują swój projekt.
Zapowiedzieli, że organizują zespół i że przygotowują projekt. No to trudno w tym momencie nie powiedzieć, że taki projekt już jest, a nawet dwa projekty.
Czy to jest konkurencja jakaś między prezesami Trybunału Konstytucyjnego a Urzędem Rzecznika?
Jeśli konkurencja, to w dobrym tego słowa znaczeniu.
Czy rzecznikiem? Aha.
Mnie się wydaje, że u nas jest pewne takie zjawisko niepokojące. Najpierw wszyscy mówili, że konstytucji nie trzeba. Ja nie będę nikomu wytykał, być może chyba wszyscy ci trzej moi znakomici koledzy tak mówili, a potem nagle i nieoczekiwanie mówi się, że już moment konstytucyjny nadszedł, czyli nagle trzeba.
Czy nie trzeba zmieniać tej konstytucji, która obowiązuje do tej pory? O tym pan mówi.
Że trzeba napisać nową konstytucję, bo zawsze jakieś były problemy, co można udoskonalić czy uzupełnić.
Mhm.
No więc, a ja to przewidywałem 2 lata temu, prawda, kiedy wszyscy mówili, że do konstytucji jest droga daleka i mówiłem, ale na wszelki wypadek zróbmy tą konstytucję.
Ja pamiętam, jak Aleksander Kwaśniewski, kiedy tamta konstytucja była uchwalana, mówił, że 10 lat to będzie taki dobry okres na to, żeby zastanowić się, jak funkcjonuje ta ustawa, którą mamy. No więc przyszedł ten czas. To jak ocenia, dlaczego, czy pan ocenia tak bardzo krytycznie tą obowiązującą ustawę, że postanowił pan rozpocząć pracę nad nowym projektem?
Przyznam się, że ja nie kierowałem się kierunkiem wyznaczonym przez byłego prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego. Czy 10 lat, czy 20 lat. Mnie się wydaje, że to jest kwestia pewnej psychologii społecznej, że ja będę taki sięgnę do tego argumentu. W pewnym momencie następuje delegitymizacja, czy brak prawomocności instytucji. Instytucje zaczynają być dostrzegane przez ogół społeczeństwa coraz gorzej. Tak chyba jest, jeżeli prowadzimy różnego rodzaju badania.
Konflikty czy iskrzenie między władzami zaczyna być coraz bardziej nużące, żeby nie powiedzieć irytujące, i wtedy wszyscy mówią, a może byśmy jednak to zmienili. Zwłaszcza że szereg problemów się nagromadziło, które należało zrobić. Mnie ta konstytucja, szczerze powiedziawszy, od początku się nie podobała jako prawnikowi, chociaż jednocześnie byłem...
Co najbardziej się panu w niej nie podobało?
O, trudno powiedzieć, natomiast mogę powiedzieć, co mi się teraz nie podoba, bo 10 lat temu to ja byłem wtedy za granicą, dostałem projekt tej konstytucji do ręki i wrażenie było, o, nie jest aż tak zła, jak sądziłem, bo to jest takie...
Mhm. Mhm. Okej, to co teraz, jakby co najbardziej nie funkcjonuje, co najbardziej trzeba zmienić?
Myślę, że są dwie takie rzeczy, czy trzy rzeczy. Pierwsza rzecz, no to powinniśmy się zdecydować, i to wszyscy chyba, albo większość komentatorów, kto rządzi.
Kto rządzi?
Czy to jest model prezydencki, czy model kanclerski. Gdybym ja mógł sobie tak wybierać, my mamy dwa projekty na ten i na ten model napisane.
Aha, to znaczy przygotowaliście państwo dwa warianty
Dwa warianty, dlatego że to nie do rzecznika należy decydowanie, to należy do tak zwanych decydentów, którzy mają politykę, mają władzę polityczną.
do polityków. Ale trochę pan wchodzi w politykę, przygotowując projekt.
Nie.
Najważniejszy polityczny projekt.
No nie jestem pewny. Ja zaprzeczam. Zaprzeczam, nie zgadzam się, że wchodzę w politykę. No, każdy ma prawo, rzecznik ma prawo zwracania się do podmiotów.
Ale to nie jest zarzut.
No a ja tak to odebrałem.
Uczestnictwo w życiu politycznym jest czymś godnym.
Zresztą zależy, jak rozumiemy politykę. Jeżeli rozumiemy politykę jako chęć kształtowania ustroju politycznego, to tak.
Właśnie tak. Mhm.
Jeśli rozumiemy politykę jako chęć walki o władzę, to absolutnie nie.
Nie zamierza pan startować w najbliższych wyborach prezydenckich.
No nie, no wie pan. Ani w najbliższych, ani w kolejnych następnych, ani jeszcze za 20 lat.
Dopiero za 25.
Wtedy się zastanowimy razem.
A proszę powiedzieć, pan powiedział, że przygotował pan dwa projekty, dwa alternatywne projekty, a panu który jest bliższy?
Więc to przygotował zespół, który działa, jak powiedziałem, około 2 lat przy moim.
Który system, ten kanclerski czy... Mhm.
Wie pan, mnie się wydaje, że system prezydencki rozstrzygnąłby wiele problemów. Prezydent, który tak jak analogicznie na przykład jak w Stanach Zjednoczonych stoi na czele rządu, nie już chodzi nie o to, że nie ma tej kohabitacji i nie ma tego iskrzenia, bo to jest pewien dyskomfort, ale to w końcu nie jest może aż tak najważniejsze, tylko że ja dosyć czarno widzę, jeśli chodzi o przyszłość XXI wieku. Zagrożenia, które wyłaniają się z różnych miejsc na kuli ziemskiej, wydaje mi się, że wymagają silnego państwa. Oczywiście dodam silnego państwa prawa, A wtedy potrzeba jest koncentracji władzy, oczywiście kontrolowanej w jednym miejscu.
Jeden problem, o którym pan powiedział, to z obecną konstytucją, to to, że nie wiadomo, kto tak naprawdę rządzi, a drugi
Drugi wymieniłbym system wyborczy. Mamy sytuację w wielu dziedzinach życia politycznego, no nie najlepszą, czy społecznego, ale jedną z nich jest to, co nazywamy oligarchizacją życia partyjnego. Pewien system polityczny został zamknięty i nie ma żadnego przepływu.
przez dwa postsolidarnościowe ugrupowania, dodajmy.
Ja nie wiem, na kogo należy zwalać, ale przez 20 lat,
Ale to te dwa wielkie ugrupowania dzisiaj jakby zajmują prawie całą scenę i blokują ją.
no i inne również. Są jeszcze ugrupowania, które są mniejsze, ale również ją blokują i są, powiedziałbym, że jeszcze są bardziej
No, mniej. Zmumifikowane.
zmumifikowane. Jeszcze bardziej przecież.
Jaki wobec tego system pańscy prawnicy proponujecie?
Wie pan, znowu oczywiście my się opowiadamy za systemem większościowym, chociaż rozsądek, ale na szczęście ja nie muszę być zbyt rozsądny, bo ja nie biorę za to odpowiedzialności politycznej, ja biorę odpowiedzialność teoretyczną. Mianowicie system mieszany mógłby być pierwszym krokiem do systemu większościowego. Ten system większościowy no, ma oczywiście różnego rodzaju wady, ale przede wszystkim w określonej sytuacji ma zalety, dlatego że demokratyzuje życie w partii
Czy to jest system większościowy z jednookręgowymi mandatami, z jednomandatowymi okręgami wyborczymi?
z jednomandatowymi okręgami wyborczymi,
Czy ten najbardziej radykalny wybór?
najbardziej radykalny, chociaż jakby pan zaapelował do mojego rozsądku, to powiedziałbym, że system mieszany byłby może lepszym na czas przejściowy.
Czyli jak rozumiem, tak naprawdę opowiada się pan i to pan proponuje wprowadzenie systemu prezydenckiego z jednomandatowymi okręgami wyborczymi.
No taka jest moja skłonność osobista, ale gdybym miał brać całą odpowiedzialność, no to bym może powiedział system mieszany, może byśmy dyskutowali nad systemem kanclerskim.
Aha.
Jaki jest?
Czy tam również w tym projekcie, który jeszcze nie jest publicznie dziś znany, również jeśli chodzi o ordynację wyborczą, to państwo proponujecie alternatywne rozwiązania?
To zależy, który pan weźmie z tych projektów, bo te projekty są wariantowe. Ale trzecia rzecz, którą powiedziałbym jest równie ważna, jest kwestia wyboru składu Trybunału Konstytucyjnego. No to też jest problem.
Tak.
Trybunał Konstytucyjny, który wszyscy bardzo szanujemy, mam nadzieję, że pan również, no powinien być wybrany inaczej, dlatego że
Bo jest zbyt polityczny.
jest niestety nie tylko zbyt polityczny, ale również jest zbyt, Jakby powiedzieć, no jeszcze raz niech pan.
Mhm. Zmumifikowany.
Zmumifikowany. No jest, niech pan weźmie to orzeczenie w sprawie spółdzielczości. Ono jest, przepraszam bardzo za słowo, reakcyjne. Nie pozwala uczynienia kroku w kierunku, który w zmianach, jeśli chodzi o zmiany społeczne, jest bardzo...
Panie rzeczniku, w jaki sposób powinien być wybierany wobec tego Trybunału?
No Trybunał, być może kandydaci powinni być jednak wysuwani z różnego rodzaju środowisk i powinni być przedstawiani przez trzy podmioty, to jest Senat, Sejm i prezydent.
Mhm. Czy pan konsultował te projekty z politykami? No bo to w końcu bez nich to tylko kartka papieru. To oni muszą podjąć decyzję. Czy pan konsultował to, nie wiem, z tymi dwoma wielkimi obozami rządzącymi?
To już byłaby polityka.
Mhm.
Wie pan, ja tylko mówię, że jeżeli co jakiś czas przez tydzień, bo taka jest u nas praktyka życia publicznego, że najpierw się pojawia problem konstytucji, po tygodniu znika, potem się pojawia problem kastracji, znika, problem in vitro, znika, problem eutanazji, znika, problem czegoś tam jeszcze, znika. Więc ja mówię, że jeśli wrócimy za jakieś 2 lata do tej kwestii, to ja powiem, a bardzo proszę, to co jest program, gdy pan...
A czy ten projekt, po pierwsze, jest już ostateczny gotowy?
Nie, nie, nie. Projekt nigdy nie jest ostatecznie gotowy.
Okay. Ale jest jakiś zwarty?
Jest projekt, który gdyby trzeba było, ktoś chciał, to bardzo proszę.
Mhm. Ktoś dzisiaj chciał, to... A czy pan go wyśle politykom, jakoś rozpocznie z nimi rozmowę?
Nie, nie, dlatego że oni są jeszcze do tego nieprzygotowani. Oni tylko na ten temat mówią, jeszcze będą długo mówić.
To bardzo nisko pan ocenia naszych przywódców.
Świetnie mówią. Bardzo dobrze mówią, coraz lepiej mówią. Jak ja słucham niektórych wybitnych, nie będę wymieniał, bo to jest kampania w tej chwili wyborcza polityków, to nawet myślę, jak bardzo rozwinął się sposób mówienia.
Dziękuję bardzo. Janusz Kochanowski był moim gościem.